Bracie, jestem zmartwiony. Coś jest nie tak. I nie wiem, czy to jest niesprawiedliwość tego świata, czy niesprawiedliwość znajdująca się we mnie. Wytłumacz, co się dzieje, bracie. Jeżeli jakoś się da, pomogę ci. Jesteśmy silni, bracie, nieprawdaż? Tak, bracie. Najpotężniejszymi bykami na prerii. Tak. I jesteśmy wielcy, zgadza się? Dokładnie. Nasze rozmiary są niezaprzeczalne, bracie. Rządzimy tą prerią niepokonanie, czyż nie, bracie? Nasza moc jest niezwyciężalna. Nasze są jałówki i nasza jest najzieleńsza trawa. Od jednej strony wielkiego ogrodzenia do drugiej. Dlaczego, bracie? Co cię martwi? I mamy wiele cieląt, tak? Dziesiątki, bracie. Ale gdzie teraz są bracie? Gdzie? Obaj mamy jałówki, synów i córki. Ale czy widziałeś ich gdzieś ostatnio? Oczywiście, bracie, są w stadzie. Gdzie w stadzie, bracie? Czy ich widzisz? Trudno oczekiwać, bym śledził każde z cieląt w stadzie, bracie. Czy widzisz którokolwiek z nich? Choćby jedno. No tak, widzę twojego syna Denisa. Jest w stodole.
Cześć.
Tak. I jest coś z nim nie tak, czyż nie? Nie jestem w stanie pojąć, co masz na myśli, bracie.
Piękna pogoda tutaj w stodole.
Wysokie, chude istoty. Oni coś mu zrobili, bracie. No tak, teraz brzmisz jak te świnie. Więc też słyszałeś, jak rozmawiają? Świnie to głupcy, bracie. Zawsze zainteresowane napełnianiem ich własnych brzuchów. Czy my wyglądamy na wygłodzonych? Nie, bracie. Niczego nie pragniemy. Jeżeli już te wysokie, chude istoty, które oni czczą, służą nam. Nie sądzę, że tak to widzą, bracie. Więc najpewniej się nas obawiają. Cóż, moglibyśmy ich zgnieść. Tak, i nadziać ich na nasze rogi. Nasze potężne rogi. I zgnieść ich kości naszymi kopytami, aż popękają. Zaiste. I przygnieść ostatnich dech życia z ich ciała i zaciągnąć ich do świń na pożarcie. Moglibyśmy, bracie, aczkolwiek dlaczego mielibyśmy? Czy widzisz tą szopę tam w oddali pomiędzy domem a stodołą? Nie zawracam sobie głowy, wpatrując się poza wielkie ogrodzenie, bracie. Nasze królestwo jest tu i wszystko, czego nam trzeba, jest tu. Nasze jałówki, nasza trawa. Nie ma żadnego powodu, by patrzeć dalej. Ale widzisz ją. Mogę na nią patrzeć, jeżeli cię tak martwi. Świnie zwą ją. Znowu mówisz o tych świniach, bracie? Masz obsesję na punkcie tych ohydnych stworzeń. Zwą ją szopą bez powrotu. Och, jakże złowieszcze. Ale twoje ciele, Denis, powrócił stamtąd.
Chyba widzę ptaka.
Świnie są głupcami, tak. Wzięli Denisa do tej szopy i wrócił uszkodzony. Coś mu zrobili, bracie, jeśli nalegasz. A więc to ciebie nie obchodzi, bracie. Wolisz ignorować prawdę, która jest tuż przed tobą, niż przyznać się do krzywdy, która jest nam wyrządzana, naszym cielętom.
Mamy inne cielęta. Żadnych nie widzę. Jesteśmy w stanie sobie zrobić ich tyle, ile zechcemy. Czy ty siebie słyszysz, bracie? Jedyne, na czym ci zależy, to twoja trawa, twoje jałówki. Nie widzisz nic innego. Nie ma nic innego do zobaczenia, bracie. To jest cała radość tego świata. Zobaczenie reszty przynosi smutek. Wiesz więcej niż to, co teraz wygadujesz. I jeżeli nie chcesz mieć więcej smutku, będziesz wyglądać mniej, wiedzieć mniej i mieć mniej do powiedzenia niż ja. Denis nie spłodzi żadnych nowych cieląt, czyż nie? Oczywiście, że nie, bracie. Podważyłby nasze rządy. A kiedy będziemy za starzy, by płodzić? Wtedy wysokie, chude istoty przywiozą nowe byki. Więc nasza dynastia jest bez znaczenia, umiera z nami, bracie. A nasze inne cielęta, nasi synowie i córki, niektóre na mięso, niektóre na mleko, jeżeli to, co mówią wrony, to prawda. No i świnie. Tak, bracie, głupcy. Wszystkie są głupcami. Wiedzieć tak wiele. Lepiej nie wiedzieć. O wiele lepiej. Mógłbym zniszczyć wielkie ogrodzenie. Jestem wystarczająco silny. I co wtedy, bracie? Mógłbym staranować drzwi domu, zniszczyć je moimi kopytami. Starsza istota tam śpi nocami. Mógłbym wgnieść go w siano jego pościeli, zanim sięgnie po głośny kij. Jest więcej wysokich, chudych istot, które pracują przy balotach siana. Mają ostre kije, bracie, i śpią nieopodal nich, tam w stodole.
Trochę tu zimno.
Mógłbym ich nadziać na moje rogi, zaatakować od tyłu. Obojga z nich, bracie, w tym samym czasie przebiją cię tymi kijami i już cię nie będzie. Mógłbym, gdybyś mi pomógł, bracie. I co wtedy, gdy się uda? Więcej ich przybędzie. Ze świtem inni by przybili wielką metalową bestią i ujrzeliby ich kolegów martwych, a ty i ja wymazani w ich krwi. I wtedy wzięliby ich ostre kije i głośny kij i dobrze byśmy nakarmili świnie, bracie. Więc uciekniemy, nim wstanie słońce. Co wtedy? Wyprowadzisz nasze jałówki w dzicz, by zostały upolowane przez drapieżników? Chude, wysokie istoty nas znajdą. Zabiorą nas z powrotem. Nie jeżeli ich też zabijemy. Czy jesteś w stanie ich wszystkich zabić, bracie? Czy jesteś w stanie wymordować cały świat? Czy jesteś w stanie zanurzyć swoje potężne rogi w krwi dziesiątek, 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 z koniami i metalowymi bestiami, z ostrymi kijami i głośnymi kijami i całą złośliwością skrzywdzonego ojca i zachłannością wygłodniałej świni? Nie, ale jestem w stanie zabić ich więcej, z tobą u boku, bracie. I wtedy całe stado umrze. Nasz rząd, nasze pastwisko. Stracimy wszystko, bracie. Na nic. To dla zemsty, bracie. Ty...
Ty spałeś tutaj już nieraz na tej chłodnej trawie. Śpij i dziś, bracie. Wiele smutków nas tu minęło. Życie jest lepsze niż zemsta. Śpij u boku mnie, tak jak już to robiłeś, bracie. Poranna rosa schłodzi twoją krew i jutrzejsze myśli będą czystsze niż dzisiejszej nocy. Nie, nie. Sny mnie dziś nie spotkają, bracie, gdyż moje oczy są spuchnięte i czerwone i się nie zamkną. I w moich myślach jest krew. Idę, bracie, zniszczę wielkie ogrodzenie. Stado wyjdzie na wolność, z tobą lub bez ciebie. Idę do tego domu, ale zanim umrę, poczuję mięso ciała wysokich, chudych istot na moich kopytach. Poczuję, jak powietrze opuszcza ich płuca. Poczuję ich zimne ciała leżące na ziemi, zanim do nich dołączę. Więc tej nocy to się kończy, bracie. W pojedynkę lub razem, bracie, to koniec. Będę więc u twojego boku, aż do śmierci tego świata.